Nina, Nina jest, jest tak jak w moim śnie. Te dwie części wisiorka pasują idealnie. Pa.
Luna, co ty tu robisz? Nie powinnaś już spać?
Luna, mama do ciebie mówi coś nie tak?
Chodzi o to. To mój wisiorek z księżycem. Idealnie pasuje do tego słoneczka. Słuchajcie, niedawno przyśniła mi się dokładnie taka sama szkatułka. Z wisiorkiem w środku. I on tu był. Czemu macie takie miny?
<clears throat> Słuchaj, Luna, naprawdę przyśnił ci się ten wisiorek?
Tak, i w moim śnie było tak samo. Pasują do siebie. Patrzcie. Idealnie. <laughs> Czy to nie jest niesamowite?
No, wiesz, tak to wydaje się niesamowite, Luna, tylko że my już o tym wiedzieliśmy.
Co? Nie, chwileczkę, jak to wiedzieliście? Czemu mi nie powiedzieliście?
Bo twierdziłaś, że nie chcesz wiedzieć nic o swojej przeszłości, a my szanujemy twoje decyzje.
Tak.
Nie, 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 chwila. Nie chcę wiedzieć o swojej przeszłości, ale to nie znaczy, że macie coś przede mną ukrywać.
<laughs> Niczego przed tobą nie ukrywamy, Luna, ale nie udało nam się dowiedzieć, kim są twoi biologiczni rodzice.
Pozwól, że ci wyjaśnię, skarbie. Chcieliśmy się dowiedzieć czegoś o twoich korzeniach, bo rozumiemy, że jesteśmy
Tak.
Nie, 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 wiecie co?
odpowiedzialni za...
Nie chcę, żebyście się czegoś dowiadywali, czy coś wyjaśniali. Nie chcę tego.
Ale Luna, bo my wcale nie chcieliśmy sprawić ci jakiejkolwiek przykrości, my nie...
Ale Luna...